Wszechmogący Boże, stajemy przed Tobą z sercami pełnymi wdzięczności i pokory. Ty jesteś święty, Panie, godzien wszelkiej chwały, czci i uwielbienia. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę, która podtrzymuje nas każdego dnia i za Twoją nieskończoną miłość objawioną w Jezusie Chrystusie, Twoim umiłowanym Synu. Prosimy Cię, aby Twoje światło rozświetlało nasze życie, aby Twój Duch Święty prowadził nas w każdej decyzji i aby nasze serca były kształtowane zgodnie z Twoją wolą. Wzmacniaj nas w chwilach trudności i odnawiaj w nas nadzieję, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju na tym świecie, głosząc Twoją miłość i szerząc dobroć, współczucie i miłosierdzie. Naucz nas kochać, tak jak Ty nas kochasz, przebaczać, tak jak Ty nam przebaczasz i żyć w jedności jako Twoje dzieci. Powierzamy Ci nasze rodziny, nasze marzenia i każdą sferę naszego życia. Niech Twoja potężna ręka będzie nad nami, chroniąc nas i podtrzymując w każdej chwili. W imię Jezusa dziękujemy Ci za wszystko, co już uczyniłeś, za to, co czynisz teraz i za to, co jeszcze uczynisz. Amen.